Już w lipcu Wisła Kraków zagra w eliminacjach Ligi Europy i po ponad dwunastu latach przerwy ponownie wystąpi w europejskich pucharach, a sensacyjne zdobycie Pucharu Polski to być może duży krok w odbudowie pozycji klubu na arenie krajowej i bilet do Europy. Wisła, która od dwóch lat walczy w pierwszej lidze o powrót do elity i o której różnie mówi się w kontekście afer czy wydarzeń z kibicami, przypomniała się całej piłkarskiej Polsce i może wrócić na zagraniczne stadiony jako klub z drugiego poziomu rozgrywkowego, jeśli w tym sezonie nie uda jej się awansować do ekstraklasy. Naturalnie budzi to skojarzenia z historią sprzed ponad czterdziestu lat, kiedy na arenie międzynarodowej reprezentował nas klub, który Puchar Polski też wywalczył grając poza pierwszą ligą, czyli wówczas najwyższą klasą rozgrywkową. Warto więc przy tej okazji cofnąć się w czasie o ponad cztery dekady i poznać bliżej kulisy największego wydarzenia sportowego na Wybrzeżu w dwudziestym wieku, za jaki uznano pewny dwumecz, który stał się legendą nie tylko ze względów sportowych. Idąc tą zapowiedzią, zapraszam Was na materiał poświęcony Lechii Gdańsk tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku i słynny mecz z Juventusem. Ale zanim do tego przejdziemy, czas na przedstawienie sponsora, którym jak od kilku futbolów bez cenzury jest firma Founders Mind. A Founders Mind to organizator najbardziej przedsiębiorczej konferencji w Polsce, która odbędzie się już lada moment, bo czternastego maja w Warszawie. Więc jeśli jesteście zainteresowani tematyką networkingu, konferencja jest tworzona dla Was, a korzystając ze specjalnego kodu zniżkowego możecie nabyć bilety dziesięć procent taniej, wpisując dowolne nazewnictwo klubu od Ekstraklasy do trzeciej ligi, pisane łącznie i bez polskich liter. Wszelkie szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu, a my przechodzimy do meritum. Kibicowanie Lechii Gdańsk w latach siedemdziesiątych nie dawało wielu powodów do świętowania sukcesów, ale mimo wszystko drugoligowe mecze biało-zielonych przyciągały tysiące kibiców. Mimo iż czasami do awansu brakowało bardzo niewiele, a lata od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego kończyły się drugim miejscem, to gdańszczanie przez dziesięć długich lat nie wywalczyli sobie prawa gry w najwyższej klasie rozgrywkowej. Trzeba jednak na to wszystko spojrzeć znacznie szerzej, czym w tamtych czasach była Lechia Gdańsk i stadion dla kibiców Gdańska. Gdańsk z początku lat osiemdziesiątych minionego wieku zostanie na zawsze zapamiętany jako miejsce historycznych wydarzeń politycznych, strajk stoczniowców, podpisanie porozumień sierpniowych oraz zalążek Solidarności. Mroczne czasy stanu wojennego, uliczne awantury młodzieży z milicją w czasie świąt państwowych, strajki głodowe, a w tym wszystkim kibice Lechii, którzy nie ukrywali swoich sympatii do opozycji. Stadion przy ulicy Traugutta był wtedy jednym z niewielu miejsc w Polsce, gdzie zdarzało się głośno wznosić antyrządowe okrzyki. W takich realiach opozycyjnego miasta miejscowa Lechia przeżyła jak dotąd najbardziej niesamowity i wypełniony paradoksami okres w swoich dziejach. Na przestrzeni ledwie kilkunastu miesięcy spadli w odmęty trzeciej ligi, by następnie odnieść największy sukces w historii.
A wszystko zaczęło się od degradacji do drugiej ligi w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Choć w Pucharze Polski udało się dotrzeć aż do półfinału. Trzecioligowiec, którego przejął młody trener Jerzy Jastrzębowski, został kadrowo znacznie odmłodzony, a urodzony w Gdańsku wychowanek Lechii w chwili przejęcia ławki szkoleniowej miał zaledwie trzydzieści jeden lat. Wcześniej jako piłkarz B K S u został nawet królem strzelców trzeciej ligi, by następnie w ramach odbywania służby wojskowej trafić do Zawiszy Bydgoszcz. A tam Jastrzębowski występował między innymi z pewnym obiecującym, rudowłosym, osiemnastoletnim piłkarzem o dużym talencie i nazwisku Boniek. Gdańszczanie rozgrywki tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy rozpoczęli od wyeliminowania w Pucharze Polski Startu Radziejów i Olimpii Elbląg, ale w następnej rundzie ich rywalem był sam mistrz Polski Widzew Łódź, w którego składzie występowali między innymi świeżo upieczeni medaliści mundialu Józef Młynarczyk i Włodzimierz Smolarek. Wydawało się, że pucharowa przygoda Lechii na tym etapie jednej szesnastej finału musi się zakończyć, ale ambitni piłkarze postawili się widzewiakom i sensacyjnie wyeliminowali ich po serii rzutów karnych. Skoro odprawili z kwitkiem potentatów i urośli w siłę, to kolejno eliminowali inne zespoły z wyższego szczebla: Śląsk Wrocław, Zagłębie Sosnowiec oraz Ruch Chorzów. Tym samym niespodziewanie awansowali do wielkiego finału, który był zapowiedziany na dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku na stadionie w Piotrkowie Trybunalskim. A rywalem gdańszczan była inna rewelacja tych rozgrywek, Piast Gliwice, który też nie był zespołem z pierwszej ligi. Nigdy wcześniej nie zdarzyło się, aby dwójka finalistów nie występowała w najwyższej klasie rozgrywkowej. Mecz zakończył się wynikiem dwa do jednego i niebywała sensacja stała się faktem. Trzecioligowa Lechia zdobyła trofeum. Kolejny sezon piłkarze B K S u mieli zacząć na boiskach drugiej ligi, ponieważ oprócz spektakularnego sukcesu w Pucharze Polski udało się wywalczyć awans do drugiej ligi, a potem Lechia dołożyła do dorobku także Superpuchar Polski. Na początku lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku wszystkich ludzi związanych z klubem emocjonowało jednak przede wszystkim losowanie europejskich pucharów, bo trofeum zdobyte na krajowym podwórku było biletem wstępu do Pucharu Zdobywców Pucharów i okazją do wyjazdu poza granice P R L u. Losowanie par pierwszej rundy odbyło się w Genewie, w hotelu Intercontinental, a los sprawił, że Lechia trafiła na zdecydowanie najtrudniejszego, ale zarazem najatrakcyjniejszego rywala, czyli naszpikowany gwiazdami Juventus. Mieliśmy młodą, niedoświadczoną drużynę, pewnie i tak byśmy odpadli, bez względu na to, na kogo byśmy trafili. Los nam wynagrodził tę biedę, grę w trzeciej lidze, meczami z najlepszą wówczas ekipą świata oraz spotkaniem z Janem Pawłem drugim. Mogliśmy zmierzyć się z Juventusem, który miał w składzie siedmiu włoskich mistrzów świata, a ponadto Platiniego i Bońka. Weszliśmy w wielki świat z prowincjonalnych boisk. Pojechaliśmy do Turynu niemal prosto ze sparingu z Wełną Rogoźno. Cel był jeden, aby nie przynieść wstydu, mówił po latach Jerzy Jastrzębowski, szkoleniowiec Lechii w dwumeczu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. W sierpniu Lechia wybrała się na krótkie tournée do Włoch, a szczególnym przeżyciem dla gdańskich piłkarzy była audiencja w Castel Gandolfo u Jana Pawła drugiego.
Stali się tym samym pierwszym polskim zespołem, który dostąpił zaszczytu wizyty u papieża. Nikt oczywiście nie oczekiwał, że Lechia postawi się czołowej drużynie Europy, a pierwsze spotkanie rozegrane czternastego września zakończyło się zwycięstwem Juve siedem do zera. Ale nie o wyniku najwięcej się mówiło, bo ambicją i wolą walki nie udało się przecież przykryć niedostatków piłkarskich i taktycznych. Ten mecz był pewnym punktem kulminacyjnym tego, co aktualnie działo się na Wybrzeżu. Już wcześniej na meczach Lechii wznoszono okrzyki popierające Solidarność i Lecha Wałęsę, zaś anonimowa w Europie drużyna, jadąc do Włoch ze względu na nazwę klubu, była z nim utożsamiana i uznawana dosłownie za ekipę Wałęsy. Warto też dodać, że korzystając z okazji, z Gdańska do Turynu wybrało się zaledwie szesnastu piłkarzy i delegacja aż czterdziestu urzędników oraz różnych przedstawicieli władzy w regionie. Znakiem tamtych czasów jest również fakt, że wielu kibiców Lechii wołało postarać się o azyl we Włoszech niż wrócić z zagranicznego wyjazdu do targanej wewnętrznymi konfliktami komunistycznej Polski. Od początku był to wyścig Trabanta z Rolls-Royce'em. We Włoszech spaliśmy w cztero-pięciogwiazdkowych hotelach, a gdy szedłem spać przed meczem wyjazdowym w Polsce, brało mnie obrzydzenie. Niejednokrotnie zasypialiśmy w towarzystwie karaluchów. Doskonałym przykładem tego, jaki to był przeskok cywilizacyjny, może być fakt, że wtedy po raz pierwszy zobaczyłem na żywo, jak wygląda ananas. Dotyczyło to także starszych ode mnie piłkarzy. Mecz z Juventusem był nie tylko szansą dotknięcia tych wielkich piłkarskich gwiazd. Można było poczuć zapach perfum, których ci zawodnicy używali. W naszym kraju wybór był przecież żaden. Na tyle wierzyłem w swoje możliwości, że jako jedyny zapytałem o premię w przypadku ewentualnej wygranej. Gdy trener Jastrzębowski podał skład, wstałem i zapytałem, no dobra, ale za ile my tutaj gramy? Starsi zawodnicy popatrzyli na mnie jak na jakiegoś wariata. W odpowiedzi usłyszałem o milion dolarów, dodaje Jacek Grębowski, który w tamtym czasie miał raptem osiemnaście lat. Rewanżowy mecz Lechii z Juventusem był największym wydarzeniem sportowym na Wybrzeżu od niepamiętnych czasów. dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku na stadionie przy ulicy Traugutta Lechia występująca w drugiej lidze zmierzyła się z rywalem, w którego kadrze było siedmiu ówczesnych włoskich mistrzów świata. O tym, kto awansuje do drugiej rundy, przesądził pierwszy mecz, ale po porażce zero do siedmiu w Turynie gdańszczanie byli na własnym boisku bliscy sprawienia sensacji. Dla drużyny, która pierwszy mecz wygrywa u siebie takim wynikiem, rewanż wydaje się formalnością i z takim przekonaniem zjawili się w hotelu Poseidon piłkarze Starej Damy, chociaż trener Giovanni Trapattoni kurtuazyjnie w żadnej ze swoich publicznych wypowiedzi nie podważał umiejętności i woli walki przeciwnika. Przed meczem w Gdańsku obawiano się, że wystawi dublerów, że zabraknie gwiazd, na które tak bardzo liczyli działacze, jak i przede wszystkim kibice. Jednak Trapattoni zrezygnował z wystawienia w pierwszym składzie tylko trzech swych czołowych graczy: Gentilego, Tardellego, którzy oficjalnie mieli urazy, oraz Platiniego. Jednak nawet bez tych nazwisk Juventus był zespołem z kompletnie innej galaktyki, który przyciągał swoją nazwą tysiące kibiców szturmujących bramy stadionu od samego rana.
Na boisku obyło się bez sensacji, choć jeszcze na kwadrans przed końcem spotkania wydarzenia układały się w sposób niespodziewany. Dopiero widmo wstydliwej porażki zmusiło Trapattoniego do przeprowadzenia generalnej ofensywy, co wiązało się z wejściem na boisko Platiniego. Słynny Francuz nie grał od początku, jak już zapewne wiecie, co dla niektórych było także objawem zlekceważenia rywala, a Lechia na siedemdziesiątą siódmą minutę meczu broniła wyniku dwa do jednego. I właśnie wtedy Roberto Tavola popisał się przepięknym strzałem w długi róg i zrobiło się dwa do dwóch. A honor starej damy uratował przyszły prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, zdobywając zwycięską bramkę w osiemdziesiątej trzeciej minucie. Ekipa z Turynu sięgnęła potem po Puchar Zdobywców Pucharów i Mistrzostwo Włoch, ale w Gdańsku echa spotkania rozbrzmiewały jeszcze bardzo długo. Choć spotkanie ostatecznie skończyło się przegraną, było to wydarzenie przekraczające ramy meczu piłkarskiego, mające znaczenie społeczne i polityczne. Mimo porażki dwa do trzech piłkarze Lechii opuszczali stadion żegnani ogromnymi brawami, zaś ambicja i zaangażowanie drugoligowców sprawiły, że niesieni dopingiem zagrali prawie jak równy z równym z gwiazdami wielkiego Juventusu. Był to honorowo przegrany pojedynek i publiczność opuszczała stadion w pełni usatysfakcjonowana tym, co mogła podziwiać na własne oczy. Szczerze mówiąc, po meczu w Turynie było pewne zwątpienie. Przegraliśmy zero do siedmiu, ludzie pomyślą, że to wstyd. Tak rozmawialiśmy między sobą. Jednak te obawy prysły już na lotnisku w Gdańsku. Ludzie przyszli nas witać entuzjastycznie, mimo że doznaliśmy porażki. Poczuliśmy, że dostaliśmy rozgrzeszenie, mamy znów białą kartę w tej rywalizacji. To właśnie ci ludzie natchnęli nas znów do walki, pokazali nam, czego oczekują od nas w Gdańsku, wspomina trener Jastrzębowski. W Turynie dostaliśmy cztery bramki do przerwy, po zmianie strony dołożyli nam kolejne trzy, ale kibice nam to wybaczyli. Gdy wracaliśmy z Włoch, mimo późnych godzin na lotnisku w Rębiechowie witało nas dziesięć tysięcy ludzi. Byli zadowoleni z naszej postawy, bo poszliśmy z szablą na czołg, nie baliśmy się, nie schowaliśmy się, nie ograniczyliśmy się tylko do obrony, dodawał Józef Gładysz, były piłkarz, a potem długoletni trener w Lechii. Gdańsk lat osiemdziesiątych był prawdziwą kolebką opozycji przeciw władzy ludowej, a na Pomorzu pamiętano zabitych stoczniowców z grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. W tamtym czasie w szeregach biało-zielonych sympatyków działali przyszli bardzo znani politycy, jak Tusk, Adamowicz, Holl, a później także Jacek Kurski. Rewanż z Juventusem odbywał się w specyficznej atmosferze. Dopiero niedawno zniesiono stan wojenny, dokładnie dwudziestego drugiego lipca. Ale Związek Solidarności dalej pozostawał nielegalny, a działacze opozycji byli inwigilowani przez władzę. Milicja zdawała sobie sprawę, że przy takim nagromadzeniu ludzi istnieje duże prawdopodobieństwo manifestacji lub awantury ze służbami porządkowymi. Prewencyjnie postanowiono więc gromadzić kolejne posiłki z całego Pomorza, jednakże żadnych większych awantur z milicją nie było. Mecz wywołał taki entuzjazm w Gdańsku, że tak naprawdę ciężko określić, ile osób było tego dnia na Traugutta. Choć wówczas pojemność obiektu oficjalnie szacowano na dwadzieścia pięć tysięcy, to najczęściej mówi się o widowni ponad trzydziestotysięcznej, a nawet czterdziestotysięcznej. Ale w tym tłumie ludzi najważniejszy był jeden niepozorny, zakonspirowany człowiek, czyli Lech Wałęsa. W przerwie meczu grupa kibiców rozpoznała go i zaczęła skandować Lechu Lechu, A już w kilka chwil później w zasadzie cały stadion krzyczał Solidarność, Solidarność i to przed kamerami zachodnich stacji telewizyjnych. Polska telewizja publiczna na swój sposób zareagowała na te wydarzenie i po prostu puściła transmisję z sześciominutowym opóźnieniem ze względu na przekaz, który nie odpowiadał ówczesnym władzom. Jednak dla tych, którzy dwudziestego ósmego września wyszli na boisko lub zasiedli na ławce trenerskiej, liczył się przede wszystkim sport i nie było widać w nich żalu, że nie udało się uciec od porażki. Była za to duma, że mogli wziąć udział w tym wydarzeniu oraz napsuć trochę krwi Juventusowi. Piłkarze Lechii poszli jak żołnierze z szablą na czołg i zostali bohaterami tłumów, którym los wynagrodził sportową biedę i grę w trzeciej oraz drugiej lidze meczami z najlepszą wówczas drużyną świata. Można więc powiedzieć, że z trzech najsłynniejszych w latach osiemdziesiątych Polaków tego dnia na stadionie Lechii zabrakło tylko papieża Jana Pawła drugiego. Po murawie biegał bowiem najbardziej rozpoznawalny wówczas polski piłkarz Zbigniew Boniek, a na trybunach siedział dopiero co wypuszczony na wolność Lech Wałęsa. Po dzień dzisiejszy to właśnie tamto wydarzenie sportowo-polityczno-historyczne jest numerem jeden na kartach dziejów gdańskiego klubu. A czy Wisła Kraków z dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie miała okazję zapisać się na kartach historii, tak jak miało to miejsce w przypadku Lechii w latach osiemdziesiątych? Zachęcam oczywiście do dyskusji w komentarzach, nowe osoby do subskrypcji kanału. Zbliżamy się wielkimi krokami do stu pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji. Z całego serca dziękuję. Jeśli materiał przypadł Wam do gustu, zachęcam także do pozostawienia pozytywnej oceny. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Do usłyszenia.